Jestem pan Mańkowski z Hagimowskiej wioski, a ciebie, Amelko, to ja kurwa strasznie kocham. Gdyby nie ty, to skoczyłbym już z okna. Moja miłość do ciebie to nie plotka. Jakbyś była ze mną, to tak jakbym trafił w totka. Pamiętam ten dzień, kiedy do ciebie pisałem, i też ten dzień, kiedy plułaś na mnie jadem. Amelka, czemu ty musisz mnie odrzucać? Kiedy może ci być ze mną tak dobrze? Zabrałbym cię ze mną nad wodę. Amelka, czemu ty musisz mnie odrzucać? Kiedy może ci być ze mną tak dobrze? Zabrałbym cię ze mną nad wodę. Amelka, czemu ty musisz mnie odrzucać? Kiedy może ci być ze mną tak dobrze? Zabrałbym cię ze mną nad wodę. Kiedy już się mi tak wydawało, że będę miał cię już niedługo, to nagle tak se z dupy napisałaś do mnie, żebym spierdalał i że ze mnie jest pajac. A kiedy podejść chciałem, to mnie olałaś i myślisz do dzisiaj, że jestem spierdolony. A ja tylko chciałem mieć cię obok siebie. Amelka, czemu ty mu się pisałem? I też ten dzień, kiedy plułaś na mnie jadem. Amelka, czemu ty musisz mnie odrzucać? Kiedy może ci być ze mną tak dobrze? Zabrałbym cię ze mną nad wodę. Amelka, czemu ty musisz mnie odrzucać? Kiedy może ci być ze mną tak dobrze? Zabrałbym cię ze mną nad wodę. Amelka, czemu ty musisz mnie odrzucać? Kiedy może ci być ze mną tak dobrze? Zabrałbym cię ze mną nad wodę.